Halo, halo, siema, siema, witam w nowym odcinku ChrisPodkast. To już chyba siódmy odcinek, tak, jeśli dobrze liczę. Tak, tak, siódmy, nie pomyliłem się. A dzisiaj w najnowszej audycji premierę będzie mieć pierwsza część nowego minicyklu Znani, Nieznani. Mianowicie o co w tym chodzi? Zapewne kojarzycie takie uczucie, jak w pracy grupowej w szkole wykonujecie większość zadania, a i tak pochwały zbiera ta osoba, która tylko i wyłącznie czyta. No nie? To mniej więcej pewnie też czują się te osoby, które dziś przedstawię. A o co chodzi w Znani, Nieznani? No mianowicie będzie to cykl, w którym zbiorę kilka takich mało znanych osobistości, które w jakiś sposób mniejszy lub większy przyczyniły się do rozwoju danej gałęzi, dziedziny, czy czegokolwiek, ale z jakiegoś powodu no mało kto o nich słyszał. Jak zapytacie pierwszą lepszą osobę na ulicy, kto to jest, no na przykład ta osoba, którą wymienię z danej listy, to najprawdopodobniej nie będzie umiała na to odpowiedzieć. Ale już, ale już bez plecenia głupot, przejdźmy do pierwszej pozycji, a na pierwszej pozycji z- znajduje się osoba związana z, ze zmianami klimatu, bardzo popularnym tematem w ostatnich miesiącach, może nawet latach, a która no, zajmuje się konkretnie działaniem przeciw zmianom klimatu, mianowicie jest to Boyan Slat, holenderski wynalazca, przedsiębiorca oraz założyciel i dyrektor generalny The Ocean Cleanup. Firma ta wykorzystuje pasywną metodę zbierania śmieci morskich w wirach oceanicznych, a używa do tego sześciusetmetrowych dryfujących systemów pływających, które nie potrzebują zewnętrznego źródła energii, gdyż są zasilane przez prądy morskie, które niosą je do miejsc w oceanie o najwyższym stężeniu zanieczyszczeń. Jak Boyan wpadł na ten ciekawy pomysł? Mianowicie w dwa tysiące jedenastym roku podczas wakacji w Grecji zainteresował go problem zanieczyszczenia wód morskich, a przede wszystkim trudności związane z wydobyciem śmieci. Natomiast już dwa lata później założył The Ocean Cleanup, a za cel postawił sobie, mm, za cel firmy postawił sobie usunięcie dziewięćdziesiąt procent ocea-, dziewięćdziesiąt procent śmieci znajdujących się w oceanach oraz zatrzymanie ich napływu do roku dwa tysiące czterdziestego.
A dlaczego nikt prawie o nim nie słyszał? No cóż, tutaj mi ciężko to wytłumaczyć. Co ciekawe, mm, szersza działalność The Ocean Cleanup zbiegła się akurat z taką falą popularności na Gretę Thunberg, znaną, znaną szwedzką działaczkę na rzecz zmian klimatycznych. Zapewne kojarzycie takie memy mm, przez zestawiające ją oraz Bojana Slata. Mm, gdzie jakaś mała dziewczynka ze Szwecji, która prawie nic nie robi na rzecz klimatu, ale mówi, że fajnie by, by było, gdyby ktoś coś zaczął robić, oraz gość, który już od lat coś robi. No, dość ciekawe. Ciekawa osobistość. Myślę, że warto poczytać trochę o działalności The Ocean Cleanup oraz o wykorzystywanym przez nich systemie zbierania śmieci. Jest to bardzo ciekawe. Może kogoś zainteresuje, może ktoś wymyśli własny pomysł na ich zbieranie, może ktoś usprawni. No, zobaczymy. Drugą osobą na naszej liście jest osoba o dość, no, znanym, myślę, nazwisku, mianowicie Pierre Curie. Jest to mąż chyba jednej z najsławniejszych kobiet na świecie, Marii Curie Skłodowskiej. Kim jest Maria Curie Skłodowska? No chyba nie muszę mówić. Nasza zasłużona rodaczka odkryła dwa pierwiastki, rad i polon, a także była dwukrotnie nominowana do Nagrody Nobla w dziedzinie fizyki oraz chemii. No wiadomo też, że była, była mężatką, ale o Pierze Curie mówi się taki, w taki sposób, mam wrażenie, no był, po prostu był. E, ale czego dokładnie, do, co dokładnie robił w swoim życiu? Czy czegoś zasłynął? No oczywiście, mianowicie był francuskim fizykiem, a także wykładowcą na Uniwersytecie Paryskim. Był też laureatem Nagrody Nobla w tysiąc dziewięćset trzecim roku w dziedzinie fizyki. Ciekawe. Roz- a konkretniej mówiąc, zajmował się on rozwijaniem teorii o promieniotwórczości oraz odkrył zjawisko tak zwanej piezoelektryczności, a oraz wynalazł elektrometr, wykorzystywany później w badaniach nad promieniotwórczością. Jednak najbardziej znany jest chyba z tego, iż wraz ze swoją żoną Marią Curie-Skłodowską odkryli rad i polon. Tam często też można było mm, wyczytać kiedyś jakieś informacje, że no pomagał jej ten mąż, ale też jak się spytacie jakiejś osoby, co dokładnie mm, robił, to chyba niewiele z nich odpowie tak konkretnie, szczegółowo. A i z takich ciekawostek można też wspomnieć, że gdy odkryto, iż, rad, iż za pomocą radu można leczyć raka, Pierre przeprowadził na sobie pierwsze doświadczenia. A czemu jest tak mało znany? No cóż, myślę, że tutaj akurat zbiegło się to z przyznaniem Nagrody Nobla Marii Curie Skłodowskiej, co jak na tamte czasy no, było, było dość niespotykanym wydarzeniem. Ale no w żaden sposób nie zamierzam tutaj odbierać zasług naszej rodaczce. Po prostu chciałem tylko przedstawić, że nie dokonała tego odkrycia sama i mam nadzieję, że ten wątek Pierre'a Curie zostanie jakoś poruszony w nadchodzącym filmie, mianowicie jej biografii. Skłodowska od dwudziestego marca w kinach. Jeżeli ktoś jest ciekawy, to można sprawdzić. No dobrze, to przechodzimy do ostatniej pozycji na liście dzisiaj, a mianowicie mm, przedstawimy osobę, która, dzięki której niejako kiedyś możemy sięgnąć gwiazd. To znaczy, no tak trochę dalej, na przykład odkryć drugą Ziemię. Mianowicie chodzi tu o Aleksandra Wolszczana, polskiego radioastronoma, profesora nauk fizycznych, a także nauczyciela akademickiego, wielokrotnie uhonoro- uhonorowanego takimi nagrodami jak Nagroda Młodych Polskiego Towarzystwa Astronomicznego, a także Krzyżem Oficerskim Orderu Zasługi Rzeczpospolitej Polskiej. No dobra, ale za co konkretnie, bo chyba nie za samo bycie nauczy- nie za samo bycie wykładowcą. No nie, a nagrody dostał za, za to, iż w latach dziewięćdziesiątych we współpracy z amerykańskim fizykiem Josephem H. Taylorem juniorem dokonali odkrycia aż trzech planet pozasłonecznych. Dokładniej rzecz mówiąc, odkryli je w okolicach milisekundowego pulsara i uwaga, to trudna nazwa, P S R dwanaście pięćdziesiąt siedem plus dwanaście. Zawsze mnie zastanawiało, czemu, czemu osoby związane z tą dziedziną tak dziwnie nazywają nowo odkryte planety, ale nie wnikam w to. Odkrycie to zostało zresztą zaprezentowane na zjeździe Amerykańskiego Towarzystwa Astronomicznego w Atlancie, a następnie opublikowane w naukowym czasopiśmie Nature. A to jeszcze nie koniec zasług Wolszczana dla rozwoju tej dziedziny nauki, gdyż w dwa tysiące piątym roku we współpracy z innym polskim astrofizykiem, mianowicie Maciejem Konackim, odkrył czwartą planetę pozasłoneczną, co ciekawe w tym samym układzie.
A czemu praktycznie się o nim nie mówi? No cóż, tutaj um, nie znalazłem takich jednoznacznych powodów, aczkolwiek podejrzewam, że mogło być to jakoś związane mm, ze służbą bezpieczeństwa, gdyż jak udało mi się wyczytać, prawdopodobnie Wolszczan współpracował z S B, ale jak sam mówił, były to, jak, były to informacje mało znaczące. Były to in, on przekazywał in, informacje takie dość mało znaczące, a że mm, żył w takich, a nie innych czasach, no to milczano o nim chyba przez bardzo długie lata. No ale cóż, tak to wygląda. No dobrze, no to dzisiaj by to było na tyle. Oczywiście, jeżeli znajdę jakieś inne ciekawe osobistości, które jakoś się przysłużyły światu, a nikt o nich nie słyszał, to na pewno zrobię drugą część. Możecie się nie martwić, strumień ciekawości na pewno dalej popłynie. A tymczasem kończymy pierwszą część minicyklu Znani Nieznani. To był siódmy odcinek ChrisPodkast. Prowadził Krzysztof Tyczyński i do usłyszenia.